Po zmaganiach na morzu czas ruszyć na jeziora. Areną trzeciej rundy pierwszej Ligi Polskiej Ligi Żeglarskiej miał być Olsztyn, stolica Warmii i Mazur. Piękne, dostojne miasto położone nad rzeką Łyną i wśród pięknych jezior. Pełnia lata, ludzi w bród, a atrakcji nad olsztyńskimi jeziorami nie brakowało. Organizatorzy regat o Puchar Marszałka Województwa Warmińsko-Mazurskiego wraz z Fundacją Przyszłość dla Dzieci przygotowali w bazie regat na plaży miejskiej nad jeziorem Ukiel wiele atrakcji dla kibiców i odwiedzających. Akwen regat to obszar w pobliżu pomostów i kąpieliska, tradycyjnie rozgrywany na dwa boki z wiatrem i dwa pod wiatr, przy czym górny znak należy ominąć lewą burtą od prawej strony. Wszystkie zawody w ramach Polskiej Ligi Żeglarskiej rozgrywane są na regatowych jachtach klasy RS-21, które są jednakowe, a załogi wymieniają się nimi pomiędzy wyścigami. To eliminuje sprzętowy wyścig zbrojeń, obniża koszty rywalizacji i wyrównuje ją, ograniczając jedynie, a może szczególnie do żeglarskich umiejętności ścigających się załóg. Po dwóch rundach rywalizacji w Sopocie i Gdyni na czele klasyfikacji generalnej pierwszej ligi była Sport Vita, której dzielnie w opiętach deptały Albatros Wolin i Ocean Challenge Yacht Club. Runda w Olsztynie mogła potwierdzić ambicje czołówki na awans do ekstraklasy, a potknięcia mogły wszystko skomplikować przed ostatnią rundą w Sztynorcie. Jeśli chodzi o dolną połówkę tabeli, ekipy z Powidza musiały wziąć się w garść, by w przyszłym roku nie ścigać się na najniższym szczeblu ligi. Wciąż swojego potencjału nie potrafiły potwierdzić mocne załogi UKS Navigo i Mariny Niesulice. Organizatorzy dopięli wszystko na ostatni guzik, można było ruszać na wodę.
Polska Liga Żeglarska dotarła do Olsztyna. Jesteśmy na trzeciej rundzie pierwszej ligi. Piękna pogoda, piękny akwen, masa ludzi na brzegu i będzie sporo emocji. Zobaczmy, co się wydarzyło.
Żeglarze również nie mogli się doczekać pierwszego sygnału.
Trzecia runda, Polska Liga Żeglarska, świetna pogoda. Akwen może nie za wielki, ale wyjątkowo wbrew naszym przewidywaniom dopisuje nam wiatr. Mamy siłę, trymer grota gotowy, jedziemy.
Mimo szczerych chęci wszystkich uczestników, wiatru było jak na lekarstwo. Dął słabo i trzeba było go szukać na całym akwenie.
Żeglujemy dzisiaj na Jeziorze Krzywym w Olsztynie. Warunki są bardzo słoneczne i bardzo słabo wiatrowe. Jest bardzo trudna, nieżeglarska pogoda i liczymy na to, że za jakiś czas warunki zaczną nam sprzyjać i rozegramy przerwany wyścig.
Kilka pierwszych wyścigów przerywano, a kiedy w końcu mocniej powiało, udało się wyścigi rozegrać. To dało motywację do dalszych zmagań.
Właśnie udało nam się wygrać wyścig, pogoda dopisała, warunki zmienne, jak to na jeziorze. Mi osobiście to bardzo odpowiada, no i cieszę się na kolejne wyścigi. Mam nadzieję, że będzie ich dzisiaj dużo.
Ten, kto najlepiej potrafił zaklinać wiatr, mógł liczyć na jego przychylność. Tu liczyło się nie to, kto utrzyma w ryzach łódź, ale to, kto potrafi znaleźć więcej energii od innych.
Jesteśmy po wygranym wyścigu. Warunki dosyć ciężkie, mało wiatru, temperatura bardzo wysoka, ale jakoś cudem udało się puścić kolejny wyścig, mimo małej ilości wiatru, ale jesteśmy zadowoleni. Drugi wygrany wyścig, także jak na razie do przodu.
Kościański Klub Żeglarski rzeczywiście wystartował znakomicie, wygrywając dwa wyścigi. W końcu swoje aspiracje potwierdziła też Slawa Racing, zajmując drugie i piąte miejsce.
Kończymy pierwszy dzień, za nami bardzo trudne i wymagające warunki. Wiatr bardzo słaby, kręcący raz z lewej, raz z prawej. Liczymy na to, że jutro będzie troszeczkę lepiej i będzie można powalczyć.
Pierwszego dnia zawodów przy słabym wietrze udało się rozegrać zaledwie 4 wyścigi. Doskonale rozpoczęli liderzy rankingu Sportvita, otwierając regaty pierwszym i trzecim miejscem oraz wicelider Wolin, przypływając na miejscach trzecim i drugim. Pechowo zaczęła faworyzowana załoga Garland Gliwice, notując niezawinioną kolizję w pierwszym wyścigu, przypływając ostatecznie na ósmej pozycji oraz na czwartej w kolejnym, co z góry stawiało ich w trudnym położeniu. Mało pływania to więcej czasu na lądzie. Poznajmy tych, którzy w tym sezonie walczą o awans.
Cześć, jesteśmy ekipa Albatros Wolin i startujemy w tym roku w pierwszej lidze żeglarskiej.
Cześć, jesteśmy z Pirate Sailing Team i startujemy w pierwszej lidze żeglarskiej.
Cześć, tu Yacht Club Sopot.
Skład naszej załogi na ten sezon to jestem ja na sterze Weronika Jaroszek, na grocie Olek Waszkiewicz, później na foku jest Jeremi Dąbrowski i dziobowy Michał Kryński.
Nazywam się Robert Janecki, na tej łódce żegluję na sterze. Na trymie grota jest Jarek Kubik, na trymie foka Igor Szubkowski, a na dziobie Jacek Wysocki.
Na sterze Jarek Racki, Krystian Kinastowski, trymer, Grota Robert Góra, na genakerze i z przodu na picie i foku Mariusz Kłobucki.
Jesteśmy z różnych środowisk, ale połączyła nas pasja do żeglarstwa i świetnie to na razie funkcjonuje. Mamy ochotę na bardzo dobry wynik w tym roku.
Od dzieciaka żeglujemy, po 20 latach wróciliśmy na małe łódki ścigać się. Debiutujemy w pierwszej lidze, to jest nasz debiut. No i liczymy na progres w tym sezonie, że każda impreza będzie lepsza od poprzedniej.
W tym składzie pływamy ligę już drugi sezon. Trzymajcie kciuki, kibicujcie Jacht Klubowi Sopot.
Niedziela przywitała wszystkich zupełną flautą i oczekiwaniem na prognozowane podmuchy wiatru po południu. Tym razem prognoza sprawdziła się w 100% i po 13 można było wznowić rywalizację.
Zaczęliśmy drugi dzień pierwszej ligi żeglarskiej w Olsztynie. Niestety Olsztyn przywitał nas w niedzielę bardzo słabym wiatrem. To by było i tak optymistyczne, jakbyśmy powiedzieli, natomiast przywitał nas absolutnym brakiem wiatru.
Dobrze i równo pływał Wolin, awansując na pierwsze miejsce kosztem Sportwity.
Nie jesteśmy zadowoleni, że te regaty nie mogą znaleźć finału, natomiast też ciężko nam powiedzieć, czy lepiej byłoby, żeby się zakończyły, czy żeby jednak uznane zostały za nieważne.
Aktualnie czekamy na wiatr. Bardzo liczymy, że wyścigi się odbędą oczywiście. Jesteśmy aktualnie na prowadzeniu, także z tego co wiemy wystarczą dwa wyścigi, żeby regaty się odbyły i były uznane za ważne, także osobiście bardzo liczymy na to.
Z jednej strony mamy pewien komfort, bo w regatach jesteśmy drudzy, a w generalce pierwsi, ale z drugiej strony mamy dyskomfort, bo się nie ścigamy. Chcielibyśmy mimo wszystko zabezpieczyć naszą pozycję na wodzie, a nie na brzegu.
Doskonałe otwarcie zanotował Garland, wygrywając swój wyścig i wracając do walki o czołówkę. Podobnie zaczęła załoga KS Marina Niesulice, bo awansowała na szóste miejsce tuż przed Garlandem.
W końcu po 3 godzinach oczekiwania na wiatr przyszły jakieś chmurki, coś drgnęło. Udało się rozegrać pierwszy wyścig. Zmienne warunki, trudny, słabnący wiatr. Ale wygraliśmy, z czego się bardzo cieszymy. Dość czujnie, na górnej boi byliśmy trzeci, ale świetna rozgrywka na Genakerze. Załoga się świetnie spisała i udało się.
Wiatr, choć słaby, w końcu powiał w żagle ekipy PPJK Michała Brzozowskiego, która po dwóch rozczarowujących rundach nareszcie pokazała pełnię swoich możliwości.
Po długim oczekiwaniu jesteśmy znów na wodzie, mega się cieszymy. Po ostatniej rundzie w Gdyni odzyskujemy wiarę w siebie, jesteśmy teraz na trójce.
Mieszająca się stawka spowodowała, że dopiero ostatni wyścig miał zdecydować, kto wygra całe regaty. Liderzy mocno skupili się na walce ze sobą, co otworzyło szansę dla GRP Powidz, Tomka Fereta i Yacht Club Sopot 2 Jarka Rackiego. I obie załogi niespodziewanie wygrały swoje wyścigi, poprawiając pozycję w rankingu. Finalnie Wolin przypływa przed Sportwitą i wygrywa całe regaty. Ocean Challenge zajmuje trzecie miejsce w wyścigu i całych regatach, a Kościan notuje dopiero ósme miejsce i spada na piąte w całych regatach, ustępując doskonale finiszującej załodze Mariny Niesulice. Yacht Club Białołęka i Garland Gliwice zajmują odpowiednio szóste i 10. miejsce, ograniczając swoje szanse walki o awans do ekstraklasy do minimum. W dole tabeli załogi zajmujące miejsca w strefie spadkowej poza GRP Powidz nie były w stanie nawiązać walki o wyższe miejsca i ich sytuacja przed ostatnią rundą jest realnie zagrożona spadkiem do drugiej ligi.
Po dwóch dniach rywalizacji w Olsztynie cieszymy się, że dzisiaj był wiatr. Mogliśmy poprawić wczorajszy wynik. Wyścigi były dosyć ciężkie i skomplikowane, natomiast bardzo cieszymy się z trzeciego miejsca, które daje nam cały czas awans. No i patrzymy do przodu przed regatami finałowymi w Sztynorcie.
Sport Wita pływała równo i może już odcinać kupony przed ostatnią rundą w Sztynorcie. Tam, by awansować do ekstraklasy, trzeba pływać po prostu swoje, ale znając ambicje tej doświadczonej ekipy, nikomu zapewne nie będą mieli zamiaru odpuszczać.
Jesteśmy po trzeciej edycji pierwszej Ligi Żeglarskiej w Olsztynie. Skończyliśmy regaty na drugim miejscu, były ciężkie warunki, mało wiatru, szukaliśmy go wszędzie, ale udało się dopłynąć na drugiej pozycji.
Najlepiej słaby wiatr zaklinała Weronika Jaroszek. Sternik Albatrosa mogła wraz ze swoją ekipą cieszyć się z pierwszej wygranej w regatach pierwszej ligi żeglarskiej. Był to powód do radości i dumy.
Wraz z ekipą UKS Albatros Wolin wygraliśmy trzecią rundę Ligi Żeglarskiej. Jesteśmy bardzo zadowoleni z naszego pływania. Pływaliśmy bardzo równo, warunki były bardzo ciężkie dla nas, ponieważ mało wiatru, zmienny był i bardzo nieprzewidywalny, ale cieszymy się, że udało nam się zająć pierwsze miejsce i jesteśmy naładowani super pozytywną energią.
Góra tabeli jest już prawie pewna swego. Sportvita, Wolin, Ocean Challenge i Kościan mają komfortową przewagę nad Białołęką, Nieculicami i Garlandem Gliwice. Ale ci, którzy są na dole tabeli, muszą się wziąć w garść, jeśli w przyszłym roku dalej chcą rywalizować na tym szczeblu. Teraz czas na zmagania Ekstraklasy w Olsztynie, a potem cała karawana odwiedzi Sztynort na ostatnie rundy zmagań Polskiej Ligi Żeglarskiej. Tam widzimy się w ostatni weekend września.